Znajdujemy się w Kobyłce na rogu ulicy Szpotańskiego i Asnyka. Trwa właśnie rozpoczęta 8 kwietnia budowa drogi wraz z odwodnieniem. Droga będzie z nawierzchni asfaltowej od 5 do 6 metrów, z chodnikami z kostki i wjazdami na posesję. Również kanalizacja deszczowa, która będzie odprowadzona do ulicy Zielonej. Wartość inwestycji ponad 1 200 000 zł, planowany koniec początek września. Jest to pierwsza z tegorocznych planowanych inwestycji Urzędu Miasta Kobyłka, które łącznie będą liczyć ponad 13,5 miliona.